Siema, często narzekacie na długi wstęp, więc dzisiaj pozdrawiam Micha, Klawmaka, Fana Blaze'a, Skrepona, Enia, Gojera, Arka oraz Krzycha. Zapraszam do oglądania. Z pick-upa wydostaje się tyle czarnych spalin, że motocyklista postanawia pokazać środkowy palec w kierunku kierowcy.
Acting like he didn't know what he did. Oh, I don't know. Dude, you know exactly.
What is she doing? What? What?
Whose bike do you think you're on?
I know whose bike I'm on.
Well, did you ask for permission?
I didn't think I had to. He's on the pit bike. What does it matter?
It doesn't matter.
You're not even riding. What does it matter to you?
So, I'm about to ride.
You're with me, aren't you?
No.
Are you serious? Bro, it doesn't even matter.
I'm serious.
What does it matter that I'm riding his bike? Like, he wouldn't care.
Because you got to ask for permission.
He literally told, it's not like I'm gonna break it. Chill out.
You've wrecked before, haven't you?
I'm pretty sure he has too, but I'm not gonna freaking backflip his damn bike.
It doesn't matter. You need to ask for permission.
Who I was gonna ask you. He's out on the pit bike. Why would I ask you if it's not your bike?
Because I'm his fiance.
You're just coming up with a excuse. Bro, chill out. Be quiet. Go ask him right now.
I'll go ask him then.
Go ask him. He's right over there. Stupid. She's with me, y'all. I know it too. She's... Yeah, like I can ride it, right?
No! He just shook his head no.
He doesn't care. Do you care?
Can't be on my bike, man. You gotta get off.
But stop playing. Y'all playing with me, cuz. Get out of here. <laughs> I don't like your bike anyways, dude. <laughs>
Take this.
Here, you no.
Yeah, give me my bike back.
Yeah, you take this.
Give me my bike back.
<laughs> Shit, I go grab my own bike.
Do motocyklisty podjeżdża inny motocykl z dwoma mężczyznami, najprawdopodobniej w celu rabunku. Nie wiem dokładnie, co jeden z nich zaczął wyciągać, nie wygląda to raczej jak broń. Sami ocencie.
Tutaj sam nie wiem. No, sami zobaczcie.
Was willst du, Mann? Hast du ein Problem oder was?
Das ist ein Fußweg und kein Radweg.
Spinne, Alter.
Motocyklista wyjeżdża z drogi podporządkowanej. Z punktu widzenia kierowcy mogło to tak wyglądać, jakby go nie zauważył. Ten następnie zajeżdża mu drogę, a potem dochodzi do kłótni i kierowca zaczyna uciekać.
وكما قلت لكم الخوت، I saw you.
This is not okay. This needs to stop now. This is cancer. This is so much cancer that I can feel the tumors growing up my back.
What the wrong with you? That's صاحبني شو هذا اللي هنا. You wrong with you? You what do you want?
Kierowca jadący przed motocyklistą zmienia pas ruchu na prawy, więc motocyklista chce go wyprzedzić. Kierowca natomiast postanawia wrócić na swój pas i dochodzi do kolizji. Motocyklista chce skręcić w lewo na skrzyżowaniu, natomiast inny motocyklista postanawia go wyprzedzić w tym właśnie momencie. Sami zobaczcie, jak było blisko kolizji.
Zo'n klein stukje, hè?
Motocyklista wypada z jezdni na ostrym zakręcie.
Tutaj sam nie wiem, jak to się stało, natomiast najprawdopodobniej na skręconej kierownicy motocyklista dołożył za dużo gazu.
Az geri alsana. Yok yok, iyiyim abi. Yok yok, iyiyim. Yok yok. İyiyim iyiyim. Yok yok.
Teker mi kaydı?
Ha.
Ya sana dedim yavaş git dedim oğlum. Çalıştır bakayım.
Motocyklista podczas próby jazdy na jednym kole wjeżdża w krawężnik.
That was a good one, bro. That's probably the hardest loop I've had yet.
Kierowca wjechał na skrzyżowanie na czerwonym świetle i tym samym spowodował wypadek, wjeżdżając w motocyklistę.
Yo le pago lo que le dañé, hermano. Qué pena, fue culpa mía, hermano. Discúlpeme, hermano. Sí. Discúlpeme, hermano. No pasó nada, ¿cierto?
Motocyklista spowalnia przed jakimś zatorem drogowym, natomiast motocyklista jadący za nim się nie wyrobił i w niego wjechał.
You good? You okay?
Fuck.
You good? You sure? You alright? You're good.
We're good.
You good?
You alright? Okay.
Oh.
You still need to get looked at though, honey. Okay.
Znów kolejny motocyklista, który podczas jazdy na jednym kole trochę przesadził. Tym razem było to w tunelu.
Motocykliście podczas jazdy zerwał się łańcuch i zablokowało się tylnie koło. Sami zobaczcie.
Wah, nyala itu.
Ya rantainya kan, rantainya. Apaan sih? Ada apaan sih?
A teraz łapcie kilka wymuszeń na motocyklistach.
Jesus fucking Christ, you tick. How the did you not see me? Jesus.
To już na tyle w tym materiale. Jeżeli napiszecie w komentarzu, żebym was nie pozdrowił, dostaniecie w następnym odcinku pozdrowienia. Na razie cześć. No i możecie zostawić lajka pod filmem.